<laughs>
Może.
To dość mało spektakularna historia, ale ksywa od tego, czy raczej od twoich... Czy można powiedzieć, że masz coś wspólnego z Malikiem Montaną?
Chyba od pociętej mordy, nie? Ogólnie. <laughs> Imię Tony.
Okej, w porządku. Kolar, w takim razie pytanie do ciebie. Twój przeciwnik jest raperem. Czy słuchałeś lub słuchasz jego muzyki i jak ją oceniasz?
Czym bardziej mi się wydaje, że pseudo-raperem.
O.
O!
Przepraszam, nie słuchałem go.
Powiedział, że jesteś pseudoraperem.
A dlaczego tak?
No właśnie, dlaczego?
Jakieś argumenty.
A czemu jest niby raperem? Ulicznym może?
Nie, ja się nie kreuję na ulicznika.
To jaki?
A powiedz mi, ale podaj argumenty, dlaczego jestem pseudoraperem.
No czyli pseudo-raperem. Nie wiem, czytałem jakieś tam akcyjki, że kogoś kurwa próbowałeś przejeżdżać czy coś takiego.
Ciebie też mogę rozjechać, jak chcesz.
Dawaj, dawaj, podjeżdżaj.
Tak?
Chodź.
Wii U, Wii U, Wii U.
Ale Malika nie mieliście podrapać.
Więcej emocji jest na grzybobraniu niż na tym, kurwa, zestawieniu.
Kurwa. Ja tego nie widziałem, jak coś nagrywajcie szoty, bo to dosyć ciekawie mogło wyglądać.
Mam nadzieję, że nie masz jakiejś potężnej wady wzroku, którą teraz przejąłem.
Potrzebuję fachowca, żeby mnie, że tak powiem... Jest tu ktoś, czy nie?
Tak, potrzeba tutaj fachowca. Ktoś musi Malikowi pomóc z kablem. Każdy weekend, nieważne. Tak czy siak.
Nie wiem, o co chodziło w tym.
Już mi się podoba, już mi się podoba.
Jazda kurwa, lecimy, nie ma stypy!
Dziękuję bardzo.
Okej, powiem szczerze, że bardzo się nie spodziewałem czegoś takiego, co się przed chwilą tutaj wydarzyło, bo poszliście od 0 do 100 w 3 sekundy.
Ale tak spokojnie, spokojnie i kurde... Wiesz co? Ale na tak wcześniej nie miałem okazji nawet z tobą porozmawiać, cię poznać, ale widzę, że kurde... Ile ty masz lat?
22.
To jeszcze to jest zrozumiałe z tymi emocjami w tym wieku, że sobie nie do końca radzisz, ale sugeruję, żebyś sobie partnerkę seksualną taką znalazł, która będzie zaspokajać te potrzeby częściej.
Mam ich aż za dużo, wiesz?
Psycholog Malik przyjmuje gości, tak czy siak?